Uwaga widzowie, przygotujcie się, bo robimy wyścig na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy ode mnie? Czy ty klikający łapeczkę w górę, czy ja biegnący do mojego auta, z którym zaraz coś zrobimy, zaraz wam coś pokażę. Klikajcie łapeczki za trzy, dwa, jeden, start teraz, go, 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 wyścig już i leci! Koniec iks de. <laughs> To było trzy sekundy wyścigu. Przebiegłem przez mój dom, a tutaj mam garaż i mój samochód. Tak właśnie on wygląda, jest taki słaby. Pff, nie no, taki dźwięk to du, du, du. <laughs> To jest słabe, słabe autko, ale chciałbym go sprzedać. Wiecie co? Dzisiaj będę sprzedawał moje auto. Od bardzo dłuższego czasu takim autem jeżdżę i pora się go pozbyć. Sprzedam i kupię droższe. Wiecie co? Będę takim handlarzem albo sprzedawcą aut. A zobaczycie, czy mi się uda w ogóle? Pojedźmy to komuś sprzedać. Musimy to auto komuś wepchnąć. Wiecie, to auto jest takie małe, słabe, ale musimy to auto sprzedać za jak najdrożej, żeby zarobić. Na tym aucie musimy zarobić, być jak handlarz, taki co sprzedaje i zarabia więcej. Będzie ciekawie, oglądajcie samego końca, pojedźmy i halo, auto sprzedam, halo, halo, ogłoszenie, auto sprzedam. <laughs> Auto sprzedam, halo, kto chce kupić auto? Prawie jak za darmo. <laughs> Podjedźmy może do wioski villagerów, sprzedajmy to auto, musimy zarobić kasę. Leci, leci, leci to nowe frisbee SmileSlow! Uwaga, bo rzucam! Uff, złapałem. Jak to się szybko kręci. Nowe, pomarańczowe frisbee SmileSlow, którym możesz sobie porzucać. I mam też nową piłkę SmileSlow Team, którą możemy nadmuchać. Zobaczcie tylko, jaka duża. I możemy sobie podbijać. Pum, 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 pum. A na koniec zostawiłem najlepsze. Spójrzcie, co mam w rękawie. To opaska odblaskowa SmileSlow Team. I po lekkim uderzeniu sama zawinie się na twoją rękę. Wszystkie te rzeczy znajdziecie na moim sklepie smileslow kropka p l. Zapraszam, żeby kupić następne, jakieś lepsze. Dobra, jedziemy, jedziemy do wioski villagerów. Halo, sprzedam auto, sprzedam auto. Auto najlepsze, dobry przebieg, wjeżdża pod drzewa. <laughs> Jest bardzo małe i wąskie. Łatwo zaparkuję. Halo, sprzedam auto, sprzedam auto. O, tutaj jest jakiś pan, pan policjant. Dzień dobry, dzień dobry, ja wszystko w porządku, ja, ni ja nikogo nie oszukuję, nie jestem złodziejem, to jest moje auto. A, chce pan, chce pan kupić auto? Chce pan kupić auto? <laughs> Czy, o, policjant chce kupić auto. Uuu, ej, a policjant jest taki dro, tego wiecie, on zawsze ma kasę, on, on lubi takie droższe. Sprzedam, sprzedam auto dla policji. E, fajnie się można ścigać dla jednej osoby, on się zmieści wszystkie pod wszystkie drzewa, przejedzie pan normalnie wszystkie przeszkody. On jest mały, wąski, bardzo przydatny na co dzień. Cena pięćset złotych. <laughs> O, kiwnął głową, ej, dobrze, dobrze, kiwnął głową, dobra. Ja chcę, ja chcę e, te pięćset złotych i panu to dam. Za pięćset złotych. Jeszcze w gratisie paliwo. O, patrzcie, wyrzuca raz. Ej, wyrzucał, chcę kupić auto. Tak, genialnie. Zarobimy z tego auta mojego starego pięćset złotych i zainwestujemy w drugie auto, jakieś lepsze. Czekaj, policzę. Poczeka pan. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć razy sześćdziesiąt cztery. Czekaj, w kalkulatorze trzeba obliczyć. Eee, sześćdziesiąt cztery razy sześć.
E, panie! Pan chciał mnie oszukać za sto dwadzieścia! E, e, ja sobie to obliczył, panie! Policjant chciał mnie oszukać. On mi dał sto złotych mniej. Jeszcze, jeszcze dwa razy. Jeszcze dwa takie staki. On mnie chciał oszukać, co za chłop. Jaki dobry gościu. Jeszcze dwa razy, dwa staki takie. Dwa staki, o, czekaj, raz, dwa. Dobra, o, teraz się zgadza. Dobrze, dziękuję. Do widzenia, proszę bardzo, dla pana auta. Okej, autko, o, odjechał sobie, pojechał, papa. Pa. Jest, zarobiłem, zarobiłem na nim kupę forsy. To auto wcześniej kosztowało mnie dwieście złotych, a ja sprzedałem za pięćset. <laughs> Zarobiłem kasę, czajcie? Ja kupiłem wcześniej za dwieście, a sprzedałem teraz za pięćset. I o to właśnie w tym chodzi, że kupujemy auta taniej, a sprzedajemy drożej. Musimy się targować. Chodźmy, kupimy od kogoś auto, żeby go sprzedać później drożej. Może podejdźmy tutaj. O, Alek tutaj mieszka. Halo, halo, jest tu. O, słyszę jakiś dźwięk auta. Słyszę dźwięk odpalonego auta.
Halo, halo, kto tutaj się dobija?
O, cześć Alek, siema. Czy sub, subsk- subskrybujesz mój kanał?
Siema, co się dzieje? O, oczywiście, każdy cztery.
<laughs> Zostawi- zostawiłeś łapeczkę w górę pod filmem?
Wszystkie twoje kanały.
O.
Pod każdym filmem zawsze zostawiam, codziennie u ciebie na kanałach.
O, słyszeliście? Alek klika łapeczki. A czy wy widzieliście moją nową czapkę? Patrzcie na to! Nowa czapka dostępna na moim sklepie! Żółtego koloru i uwaga, tutaj litery są wyhaftowane. Chciałem powiedzieć minka, ale tutaj mam minkę, ale ta jest nowa. Jakbyście chcieli, to jest z minką. To jest moja minka awataru kanału, a to jest moja nazwa SmileSlow Team. Patrzcie na to, jaka fajna! Wyhaftowana każda litera dobrej jakości. I nowa czapka. Możemy sobie ją założyć elegancko żółtą, patrzcie. SmileSlow Team! SmileSlow Team! SmileSlow Team! Widzicie? <laughs> Mamy SmileSlow Team elegancko. Możecie sobie założyć tak jak ja na lato, w sam raz, na wiosnę idealna. Z daszeczkiem oczywiście was y, przysłoni, zasłoni przed słońcem. Dobra, ale Alek, przejdźmy do rzeczy. Alek, słuchaj, chcesz y, sprzedać mi auto?
No, słucham cię, co się dzieje.
Chciałbym kupić auto. Czy masz jakieś auto?
Yy, no mam auto, chodź, zapraszam do garażu, chodź, chodź.
Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Co, co tu masz? Co tu masz?
No mam takie tutaj autko, takie szare, no może nie jest najlepsze, ale da się przejechać po takim terenie twardym.
Uuu! Fajne auto, słuchaj Alek, mam dla ciebie propozycję. Chciałbyś mi sprzedać to auto? Chętnie bym odkupił.
No zależy za ile, nie?
E, za to auto dałbym tobie dwieście.
No co ty, dwieście to na same paliwo ja płacę, więcej trochę musisz rzucić.
No nie, no bez przesady. Dobra, trzysta max, trzysta max.
trzysta pięćdziesiąt.
To jest warte trzysta?
No trzysta pięćdziesiąt, bo jak więcej, jak, jak się nie zgodzisz, to daję więcej, do czterystu dojdę.
Okej, dobrze, trzysta pięćdziesiąt, zgadzam się, przyklepam.
Dobra. I podaj rękę.
<laughs> Czekaj.
Czekaj, jeszcze ja.
Czekaj.
Pu!
Ja się zadławiłem.
<laughs> Dobra.
Dobra, podawaj, podawaj rękę, podawaj.
Jest? Dobra, dobra, przybita.
Zgoda, zgoda, okej.
Okej, zgoda, dobra, piąteczka. Okej, to czyli trzysta pięćdziesiąt, okej. Tu masz, pa, tak, sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery to jest sto dwadzieścia osiem.
Okej. No dobra.
sześćdziesiąt cztery to jest sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. sześćdziesiąt cztery to jest dwieście, co trzeba umieć liczyć, nie?
No.
dwieście pięćdziesiąt, e, trzysta, trzysta dwadzieścia i teraz tutaj trzydzieści jeszcze raz.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Proszę bardzo, odliczone. <laughs> Ja umiem liczyć, dobrze.
Okej, dziękuję. A, auto jest twoje, możesz wyjeżdżać.
<laughs> Dobrze, dziękuję. Okej, dobra, wyjeżdżam, wyjeżdżam. Dobra, jedziemy, jedziemy, kupiłem auto od Alka. Jedziemy je sprzedać od razu, jedziemy od razu sprzedać auto, jedziemy sprzedać auto, patrzcie. Jedziemy do wioski villagerów i sprzedamy komuś auto drożej. <laughs> Patrzcie, przejeżdżamy, czekaj, o, zmieścił się, o, o, dostałem, dobra, przejechałem przez, przez drzewa. Halo, auto na sprzedaż, auto na sprzedaż, kto chce kupić, kto chce kupić auto? <laughs> Jedyna dobra cena, bardzo dobra cena. Jedyne osiemset złotych, osiemset, osiemset złotych. O, tu ktoś idzie. To auto musimy sprzedać drożej. <laughs> Sprzedam auto, sprzedam auto, jedyne osiemset złotych, osiemset złotych. <laughs> A ja to kupiłem za trzysta pięćdziesiąt, a sprzedaję za osiemset. <laughs> O, <clears throat> dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry pana, dzień dobry. Chciałbym sprzedać auto, bardzo dobra cena, osiemset złotych. Nic tu nie było ruszane, wszystko jest naprawione, z paliwem w środku, można wozić na przyczepce różne rzeczy. Może, może pan też bardzo robić płynne ruchy tutaj, możemy skręcić w prawo, w lewo, to auto jest bardzo sprawne, szybko jedzie, bardzo dużo paliwa, bardzo duży bak, osiemset złotych jedyne. Patrz jak chodzi, sprawdza, sprawdza. Sprawdza, sprawdza. A, a ja to kupiłem, ej, ja to kupiłem taniej za trzysta pięćdziesiąt. <clears throat> Ale jaką wrobimy? Jak pan zgadza się, czy nie? <laughs> Tak, dobrze, dobrze! Dobrze, to sprzedaję w takim razie osiemset złotych dla mnie, osiemset złotych. <laughs> Ej, dobra, jak mi dobrze idzie. osiemset złotych, czyli mu musi pan wyrzucić jakieś dwanaście staków. Dobra, raz, liczymy, osiemset złotych. Raz, dwa, trzy, cztery. Wow, ile kasy zostaje, patrzcie, osiemset złotych teraz dostaję. Dobra, bierzemy tutaj, pyk, pyk, wszystko liczymy, zobaczcie ile kasy. Ja, a ja normalnie dałem tak mało. Dobrze, okej, policzone, wszystko się zgadza, dziękuję. Pana auto, dobrze, do widzenia, do widzenia, do widzenia. <laughs> Jest! Zarobiłem kasę na aucie, czajcie, patrzcie, zarobiłem więcej kasy. W tym sposób się mnoży więcej kasy. Dobra, idziemy poszukać jakiegoś innego auta. Musimy może od kogoś innego kupić i sprzedamy jeszcze drożej. A później zrobię więcej aut i może otworzymy salon samochodowy. Ej, to byłoby genialne. Tak, kupimy jakieś materiały i wybudujemy salon samochodowy. Będę klientów yy, przyjmował. O, to będzie genialne. Chodźmy teraz może do Sebka. Tutaj Sebek mieszka. Może do Oliwii też pójdziemy. O, Sebek tutaj. O, widzę, coś tam jest, jakiś skład.
Eee, cześć Sebek, Sebek, cześć, cześć, cześć Sebek!
O, siemano, siemano, co tam?
Ale masz fajnego kłada! Wow, jaki fajny kład! Uuu.
No czyszczę właśnie, czyszczę go, bo wiesz, po przeprawie byłem i teraz go muszę wyczyścić.
Słuchaj, chciałbym kupić od ciebie kłada, chciałbyś mi sprzedać, bo dam dobrą kwotę.
Łada chcesz ode mnie kupić? E, no w sumie, ale to jest zależne od ilu, ile mi dasz, nie?
Okej, dobra. <clears throat> Czekaj, poczekaj, zaraz podejdę. Ej, widzowie, taki kład może być warty z tysiąc złotych.
Dobra.
Taki kład tysiąc złotych, dlatego że kłady są bardzo chodliwe. On ma jeszcze tego lepszego kłada, takiego szybszego. Ja mu zaproponuję dwieście może max. <laughs> A za tysiąc go sprzedamy. <laughs> Dobrze, ja dam panu ofertę taką, bardzo fajną ofertę, bardzo fajna oferta. Daję dwieście.
To, panie, to no, to opony mnie więcej kosztowały, nie ma opcji. Ja, ja mogę go panu sprzedać za, e, za sześćset dolarów.
Ile? No ile? sześćset złotych? No nie!
Tak.
Jakie dolarów? Złoty?
No, złoty, no mogą być złoty.
Mm. Hmm, przemyślę sobie, tutaj zjem sobie. Hmm. Hmm, hmm. Dam panu trzysta max. trzysta max.
Ile?
trzysta. Czemu pan płacze?
Nie no, potrzebuję pieniędzy, ale nie aż tak, panie.
Ej, na pan, na pan mnie płacz nie weźmie. Na, na płacz pan mnie nie weźmie. Nie, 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 nie.
trzysta pięćdziesiąt, panie, trzysta pięćdziesiąt.
Dobra, trzysta pięćdziesiąt, dobrze, trzysta pięćdziesiąt.
Ostatecznie.
Okej.
No dobra, no to piąteczka.
Okay. Tu. Piąteczka. <laughs> Dobra, trzysta pięćdziesiąt. Proszę bardzo, zapłacę panu trzysta pięćdziesiąt.
Ale całość teraz, całość teraz.
sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, proszę bardzo.
Wow, ile pieniędzy, ja już dawno tak bogaty nie byłem.
dwieście czterdzieści, trzysta, trzysta sześćdziesiąt. Dodałem panu dziesięć dolarów więcej. Proszę bardzo.
Dzięki bardzo, to pan masz tu kluczyki zatankowany po serwisie.
Dzięki. Okej, dobrze, przybijmy piąteczka, piąteczka, przybijmy piąteczkę, pum, okej.
Piąteczka.
Czekaj, panie, tu, o, piąteczka, pum, pum, dobrze, elegancko. <laughs> Panie, o co pan robi? Dobra, jedziemy, okej, do widzenia.
Nie, bo chciałem piąteczkę, dobra. Do widzenia.
<laughs> Ej, dobra, Sebka wrobiłem, słuchajcie, w Sebka wróciłem, wrobiłem. Ej, ten kład kosztuje normalnie z osiemset do tysiąca złotych, takie kłady chodzą, a ja kupiłem znowu za trzysta ileś, to przecież ja to sprzedam drożej. Jedziemy teraz szybko do wioski villagerów, sprzedać tego kłada za więcej. I wtedy pójdziemy otworzyć salon samochodowy. O, jedziemy z kładem elegancko. Dobra, szybko zarobimy. Halo, na sprzedaż kład, na sprzedaż kład, kład na sprzedaż, halo, halo, kład.
O, kład?
Uuu, o, jakaś pani jest. Dzień dobry.
Kład. Na sprzedaż pan mówił?
Dzień dobry. Na sprzedaż tak, kłada mam na sprzedaż, a pani chce...
Ja bym kupiła. Biorę. Biorę od razu i jadę.
Chce... Chce pani kupić kłada, ale pani się nie nadaje, przecież pani nie, nie, pani nie będzie umiała jeździć kładem, to dla mężczyzn jest, dla prawdziwych chłopów.
Ale panie, ja tutaj mam prawo jazdy na takie cacko i ja, i ja się dopiero uczę, ale ja sobie poradzę.
Co? Ej, blondynka chce kupić ode mnie auto.
Ej, nie, nie, nie. E, przecież to tylko prawdziwi mężczyźni jeżdżą. Mężczyźni tacy chłopy wielkie, nie baby. Baby nie jeżdżą kładem. Chce pani kupić na pewno?
Ale e, proszę pana, chce pan moje pieniądze czy nie?
Dobrze, dobrze. Okej, to dla pani będzie tysiąc dwieście.
tysiąc dwieście? A to, to tyle kosztuje?
Ta, tak! E, je...
Ja myślałam, że to dziesięć złotych.
E, to nie, to, to jest tyle warte. Ej, blondynki są takie, wiecie. <clears throat> E, spa- jest pani ładną blondynką, proszę mi zaufać. Ja jestem, ja, ja jestem dobrym sprzedawcą, w mi wszyscy wierzą. To jest bardzo dobry kład, dobry ma y, amortyzatory, fajne ma felgi, fajne opony, y, dużo ładowność, może pani sobie zapakować walizkę i na wakacje jechać. jechać. Jedyne, dam pani, dam pani, dam pani przecenę, y, gratis, y, y, sto złotych mniej, tysiąc sto będzie.
A pan a ma tutaj kosmetyczkę?
tysiąc sto.
tysiąc sto to za dużo, a, a może być tysiąc pięćset?
Co? <laughs> Ej, jak pani mówi, że tysiąc sto to za dużo, a tysiąc pięćset... Co pani powiedziała? Eee...
E, ja bym chciała tysiąc pięćset, bo sto, tysiąc sto to dla mnie za dużo.
Ej, co? Co?
Może być ta cena, bo nie mam więcej.
Pani tysiąc sto to jest mniej... To jest dużo, a tysiąc pięćset to jest mniej?
No tak, tak mnie na matematyce uczyli.
Dobrze, dobrze, klepnijmy, dobrze, dobrze.
Tak może być, tak?
Jo, tak, może być, może być.
O, super, ale promocja super.
Proszę mi zapłacić kasę, bo inaczej panu pani tego nie dam.
Proszę.
O, dobrze płaci. Ej, jako ona jest niemyśląca, ta blondynka jest...
Tylko proszę liczyć i proszę mnie nie oszukać, tak?
Dobrze, nie będę oszukiwał. Ej, ta blondynka nie myśli. Słuchajcie, na niej zarobimy kupę kasy i otworzymy salon samochodowy. Ona nie umie liczyć, ona nie umie liczyć. <clears throat> Dobrze, już sprawdzam, ile kasy to jest. Wow, ile kasy! Wow, dobrze, dobrze.
Tyle czy jeszcze?
E, to za mało, trzeba jeszcze więcej.
No dobra.
Trzeba jeszcze...
A ile jeszcze?
Jeszcze, jeszcze więcej.
Bo ja nie liczyłam.
Yy, o, to dobrze się składa. Pani mi da...
Niech pan liczy, bo ja nie jestem w tym za dobra.
Pani dała mi pięćset tylko, to trzeba jeszcze więcej.
Dobra, czyli jeszcze... Jeszcze ile? Dwa tysiące, tak?
Dobrze i tyle, już wszystko wystarczy. Okej, dziękuję, już wszystko miejsca nie mam, dobrze.
O, dobra.
Dziękuję, to do widzenia w takim razie.
Dobra, ale...
Okej, a, to pani jest, przepraszam.
No właśnie, to tak, to pan nie robi w bambuko.
<laughs> Ja nie robię w bambuko nikogo, ja nie robię nikogo.
Do widzenia.
Okej, do widzenia, masz pecha.
Jak pojechała, co jest? Ej, dobra, zrobiłem na niej kupę kasy. Ale ją wrobiłem, widzicie, jak, jak ja kupiłem to za trzysta pięćdziesiąt, a sprzedałem za dwa tysiące. Ale jazda, ale zarobiłem dużo kasy. Teraz wiecie co? Otworzymy, ej, tu jest jakieś fajne miejsce. Weźmy, otwórzmy salon samochodowy. Będę sprzedawał samochody drożej, a będę kupywał taniej. Tu jest jakieś miejsce. Fajnie, tu byśmy zrobili ten salon samochodowy, tu go wybudowali. Ej, to jest opuszczone. To może byśmy tutaj zrobili. Dobra, to będzie miejsce pod wynajem dla mnie, a tutaj mamy materiały budowlane. Chodźmy sobie kupić rzeczy i zrobimy tutaj salon samochodowy. To będzie genialny pomysł. O, jest sklep budowlany. Dobrze, sklep budowlany mamy, otwórzmy. Halo, halo, dzień dobry. E, o, otworzyły się, wow. Jakie fajne te, patrzcie. Jakie fajne drzwi. E, halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, jest tu ktoś? Halo, halo, jest tu ktoś na kasie? Nikogo nie ma, sprzedawcy tu nikogo nie ma. Chciałbym kupić rzeczy, materiały budowlane. E, poważnie, no dobra, to w takim razie weźmy tutaj, zapłaćmy, nie wiem ile, ale chciałbym sobie wziąć ten koszyk i w-, chodźmy na zaklep, na zakupy, o. Chodźmy sobie, kupmy tak, pachołki, musimy do samochodu sobie wziąć. Pachołek jeden, weźmy sobie, czekaj. Weźmy sobie te narzędzia, musimy wziąć też szafkę z narzędziami. Wezmę tego, ale nie ma tu jakiegoś sprzedawcy. Halo, sprzedawca! Nie ma tu, kurde, nikogo. Halo, jest tu ktoś? Może sprzedawca gdzieś poszedł, może.
Idę, idę.
O, idzie, idzie sprzedawca. Słyszałem, dobra. Okej, zaraz przyjdzie sprzedawca. Ja bym chciał chętnie wziąć te materiały budowlane w takim razie. To bym wziął, czekajcie, ja mam tyle kasy do wydania. O, idzie, idzie sprzedawca. Dzień dobry.
Co tam, co tam?
O, dzień dobry, to pan jest sprzedawcą, tak?
Jo, jo.
Jo, okej, dzień dobry. Chciałbym kupić rzeczy, materiały budowlane.
Co tam potrzeba?
Tutaj proszę bardzo kasę, chciałbym kupić bloki budowlane, chciałbym kupić pachołki, narzędzia, beczki, e, chciałbym tłoki kupić, kolejne pachołki, e, wszystkie rzeczy samochodowe takie. Proszę bardzo, zapłacę tutaj dla pana, ile pan chce.
Dobra, dobra. Już się robi, kolego.
Jestem bogaty. I, i jeszcze chciałbym kupić też ten lokal, ten, tutaj jest pana ten lokal, chciałbym sobie tutaj zrobić salon samochodowy tutaj.
A mogę odsprzedać, mogę, mogę, no.
Ile to warte, ile to kosztuje? Ja mogę dać z dwieście.
A. No dobra, niech ci będzie tam.
Okej, dobra, no to powiedział, jaki on ma wysoki głos, to jest mechanik jakiś. Okej, w takim razie też narzędzia biorę, też potrzebuję takie narzędzia do sklepu, okej, kupujemy. Dobrze, i zaraz się widzimy. Wszystkie narzędzia biorę i widzowie, idę je zanieść tutaj. Wszystkie będę przynaszał tutaj i tutaj zrobimy salon samochodowy. Zaraz się widzimy. I zrobiłem, widzowie, mamy! Patrzcie, salon samochodowy! Otworzyłem swój salon. Po chwili budowania troszeczkę mi to zajęło, sporo czasu. Mamy salon samochodowy. To tutaj będę trzymał wszystkie samochody i tutaj będziemy gromadzić auta. Najszybsze, najlepsze samochody. Ludzie będą chodzić i kupować ode mnie. Teraz musimy tylko zaopatrzyć się w samochody. Hala już gotowa. Tutaj gotowe rzeczy. Będziemy też je naprawiać samochody, jak komuś się zepsuje. No i teraz do skrzynki weźmy tutaj, dajmy, czekaj, mam tu, o, mam tu, możemy też tworzyć, patrzcie. Możemy też tworzyć, na przykład A T V, możemy kłada zrobić, możemy zrobić bumper kłada, mogę też stworzyć auta swoje, patrzcie na to, widzicie? Mamy motor też, mamy też Danny Bunch, go-kart, nawet golf kart, patrzcie na to, Jet Sky. Możemy mieć, tworzyć i różne rzeczy z tego mieć. Dobra, ale weźmy na razie, schowajmy tutaj, może czekaj, bym potrzebował gdzieś schować pieniążków. O, ktoś nadjechał! O, dzień dobry, witam! Co za samochód? <gasps> Jo, ale samochód, dobra. E, naprawdę jest mega mocny. Mm, chciałbym kupić to od pana. E, e, zapłacę za to, zapłacę za to trzy tysiące, trzy tysiące za to zapłacę. Trzy tysiące, co pan na to? Trzy tysiące dolarów. <laughs> E, chcę cztery. O nie, on chce cztery. Mm, no, chociaż ja bym mógł to komuś sprzedać za dziesięć, wiecie? Ja bym zarobił dużo na takim samochodzie. Yy, dobrze, cztery, zapłacę cztery. Cztery zapłacę, proszę bardzo, to będzie cała kasa dla pana. Wszystko wyrzucamy, cały opróżniamy, cztery tysiące, biorę to auto, kupię. Niech będzie, niech kij. Zarobię na tym więcej, zarobię na tym sporo więcej kasy. Dobra, czekaj, a nie, cztery tysiące to było gdzieś tyle. Dobra, okej, tyle wystarczy. Proszę bardzo, dla pana zabieram samochód elegancko, tylko, yy, halo, kluczyki, nie mogę odpalić. E, nie ma oszukiwania poważnie. Żebym mógł odpalić, kluczyki potrzebuję. Proszę mi dać kluczyki. O, dobra, dał, o, elegancko, działa, dziękuję. Okej, to dziękuję, w takim razie, patrzcie, kupiłem super brykę, super samochód, za którą naprawdę mogę dużo wziąć. Patrzcie, zaparkujemy sobie teraz tutaj, czekaj. Super samochód na sprzedaż, na sprzedaż! Zapraszam, zapraszam na sprzedaż, salon samochodowy, najlepszy samochód w okolicy, Lamborghini, za jedyne dziesięć tysięcy. <laughs> Za jedyne dziesięć tysięcy, czajcie. dziesięć tysięcy sprzedam. O, ktoś jedzie, ktoś jedzie tutaj jakimś super autkiem. O, salon samochodowy, zapraszam, zapraszam, naprawimy auto, naprawimy auto, zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry, akurat to na serwis by mi się przydał, witam.
Wow, ile klientów, patrzcie, jakiś kurczak tu przyjechał, jo! Kupię auta, kupię auta, mogę kupić...
Kupi pan? Kupi pan tego z- złomka?
Kupię, skupuję, tak, tak, a chce pan kupić moje może, czy na pana na to nie stać? Bo to kosztuje...
A jakie, jakie pan ma? To jest Lamborghini?
dziesięć tysięcy to kosztuje, no to sporo kasy.
A w kredycie, panie, w kredycie.
No, no w kredycie nie, ja za gotówkę, nie? No to więc...
To ja mogę panu sprzedać swój samochód.
Dobrze, no to kupię wtedy pan... Uuu, co za klient?
E, chu- Chuderloki, który tu jest szefem?
Dzień dobry.
Cześć, ja, ja jestem szefem, dzień dobry, witam pana.
On, on, on jest szefem, ja już idę.
A to ty, koleś, stój w kolejce, idź sobie, no teraz.
Ja jestem, ja jestem szefem, dzień, dzień, dzień dobry, czemu pan jest taki umięśniony mega
Dobrze, dobrze, ja zaczekam na zewnątrz.
Bo chodzę codziennie na siłownię.
mocno? Jo, yy, chce pan kupić ode mnie samochód, mam taki fajny.
A za ile?
dziesięć tysięcy, bardzo niska cena, e, niski przebieg.
Ale muszę sprzedać też swoje, to białe, widzisz tam?
Jo! No to ja y, kupię od pana ten samochód i, y, i wtedy w gratisie zrobię tutaj siedem tysięcy, siedem tysięcy za to auto i jeszcze ten samochód. O, można tak zrobić. Co pan na to?
Sześć, sześć tysięcy, sześć tysięcy i mój samochód.
Nie, nie mogę, niestety, to jest bardzo drogie auto, ja nie mogę, siedem tysięcy, siedem tysięcy.
A mogę wsiąść, zobaczyć?
Tak, może pan wsiąść, uwaga, no. Wow, wow, jak pan się, jak pan się prezentuje fajnie, wow.
Mówisz, mówisz, tak, dobrze wyglądam?
Wszystkie laski pana, wszystkie laski pana, niech pan to bierze, kupuje i stąd odjeżdża.
No dobra, to m- może być, to ja biorę, biorę.
Okej, no dobrze, no to w takim razie proszę o płatność. <laughs>
Już, chwila, momencik.
Dobrze. Ej, patrz, wieśniak.
Czy mogę wypisać czek? Czek mogę wypisać?
Tak, może pan wypisać czek albo kartą kredytową za dziesięć tysięcy.
Dobra, dobra, chwila, chwila.
Może być karta, może być karta. Karta kredytowa. O, pan już wjeżdża, pan już chce wjechać tutaj na...
Panie, ja nas tutaj ten, e, żeby pan obejrzał go sobie.
Dobrze, to proszę zaparkować tutaj w to miejsce, tutaj podjechać na podnośnik.
Dobra, gdzie jest panel? Gdzie jest panel?
A, okej, dobra, dobra.
Okej, karta, kartą, kartą, dziesięć, osiem tysięcy, tak, siedem tysięcy, przepraszam.
Kartą, tak. Y, dobra, to gdzie to zbliżyć?
Tutaj, proszę, proszę tutaj mi dać kartę, proszę mi dać kartę.
Dobra, proszę bardzo.
Okej, mamy kartę, wow. Okej, dziękuję, karta potwierdzona, siedem tysięcy, dziękuję, dobrze.
A mogę kartę odzyskać?
No, ja kartę zabieram, dlatego że ja muszę pieniążki z niej ściągnąć i później panu odeślę.
A odda mi pan? No dobra.
Tak, oddam, tylko siedem tysięcy wezmę. Okej, dobrze.
Tylko pamiętaj, że jak mi nie oddasz, to wiem, gdzie mieszkasz.
Dobrze, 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 przepraszam, dobrze. Okej, tutaj wyjazd mogę zrobić dla pana, wyjazd mogę zrobić dla pana, wyjazd. Pan, o, pan wyjechał nawet tak, patrz jak przyjechał. Zrobię tutaj wyjazd taki, żeby był lepszy wyjazd. Rozwalę to szkło. Ej, siedem tysięcy zrobiłem. Mam kartę, na której jest siedem tysięcy złotych. Dobrze, no to w takim razie idziemy jeszcze, czekaj, tutaj muszę to rozwalić. Dobra, idziemy e, wziąć to auto. Patrzcie, mam auto w zastaw. Po, jaka fajna bryka. Zaparkujmy sobie w salonie samochodowym, zobaczcie, elegancko. I dobrze, patrzcie. I tu będzie tak, taki piękny salon. Mamy już jeden samochód i siedem tysięcy. Dobra, jest jeden samochód.
Panie, panie, wjechałem, wjechałem, możesz pan oglądać sobie.
Okej, wjechał pan, wjechał, dobra, patrzymy pod, patrzymy pod dół, okej. Tu coś rozwalnięte, tu jest pęknięte.
Nie, nie, to wszystko jest sprawne, sklejone, dobrze.
Tu jest pęknięte, tu, tu jest pęknięte, widzę, że tu jest pęknięte, tu jest, są dziury, tu są kolejne dziury, tu jest rozwalone.
Panie, to jest oryginał, oryginał, tak robili to auto, z fabryki wyszło.
Ja daję, ja daję, ja daję za to auto ym, pięćset złotych, bo to nie warte jest. To jest...
Co pięćset złotych? Ja za niego zapłaciłem pięć tysięcy jeszcze niedawno.
Dobrze, to, to tysiąc złotych max, tysiąc złotych. Kartę, kartą, kartą, proszę bardzo.
Tysiąc, dobra, potrzebuję kasy, potrzebuję kasy, dawaj pan.
Proszę bardzo, kartą i proszę mi tylko ściągnąć tysiąc złotych i proszę mi oddać.
Dobrze, czekaj pan, cyk, przelewik, okej, proszę bardzo, oddaję.
Dobrze, dziękuję, okej, dobra, mam kolejne auto.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Okej, w takim razie siadamy do autka i parkujemy kolejne auto.
Wow, ale tu przyjechał bryką, wow.
Kolejne drugie auto, zobaczcie, drugie auto już mam w salonie, ale jazda, ale super bryki mam, jo, mój salon już naprawdę się rozwija. Dzień dobry, witam. Ch- pan chce kupić auto może ode mnie? Uuu, ale fajna bryka. Ja mogę od pana odkupić, ale fajny zegarek złoty. Wow, pan jest jakiś bogaty. Kupię to auto za trzy tysiące. To auto jest bardzo wa- M, to jest M cztery, to jest bardzo drogie, z piętnaście tysięcy to kosztuje. E, dobra, zapłacę panu piątkę za to auto, piątkę, co pan na to? Czy może... O, dobra, jest! Proszę bardzo, kartę, tutaj jest sześć, yy, czy tam pięć tysięcy, proszę się ściągnąć. Ja zaparkuję sobie. Patrzcie, mam super auta już kolejne i teraz będziemy sprzedawać to ludziom. Ha! Nakupiłem dużo aut i teraz będę sprzedawał je drożej. Patrzcie, jaki super samochodowy salon mam. Jo! Super bryki tylko u Smileslowa! Patrz na to, ale bryki są w salonie. Salon samochodowy u Smileslow, najlepsze auta, zapraszamy, zapraszamy!
Dzień dobry, dzień dobry, gdzie tu wejście?
Najlepsze auta.
O, jest jakaś pani... O, cześć, cześć, witaj, siemanko. Oliwia to jest.
O, hej, SmileSlow.
E, chcesz kupić auto? Fajne ceny są, fajne ceny, fajne autka.
No, chciałabym, chciałabym. Jak fajne ceny, to tym bardziej.
Dobrze, to ja w takim razie... W takim razie sprzedam tobie B M W e, lub tutaj Audi, nie, co to jest? Audi, tak, Audi, e, albo Porsche. Co byś wybrała? B M W, Audi, Porsche mam. Co byś chciała?
Uuu, mm, ja bym chciała Audi.
Audi, dobrze. Jedyne e, siedem tysięcy.
siedem tysięcy?
Tak, siedem tysięcy.
To są te dobre ceny, tak?
Tak, to są bardzo dobre ceny, to jest bardzo konkurencyjna cena rynkowa. siedem tysięcy.
A do negocjacji czy nie?
Nie, nie, nie do negocjacji to już nie podlega, dlatego że to już ta niska jest cena. Yy, płatność, płatność kartą.
A nie da się sześć i pół?
No sześć tysięcy osiemset najwyżej. Dobrze, płatność kartą. Bierze pani czy nie?
No dobra.
Bo to już ostatni, następny klient zaraz będzie. Następny...
Biorę.
O, jest.
Stop, stop, nie, stop, nie zgadzam się, nie zgadzam się, ja dam osiem, ja dam osiem
Biorę.
To ja panu sprzedam Porsche, Porsche
Saudi.
Ej!
panu sprzedam, Porsche panu sprzedam, Porsche.
Porsche? Z, za, a za ile?
E, sprzedam panu Porsche za dwanaście tysięcy.
dwanaście? Y, Nie, ja dam trzynaście nawet.
Dobrze, dobrze, super. <laughs> Dobrze, płatność kartą, kartą najlepiej.
Proszę bardzo, bierz, nawet masz napiwek, trzymaj, napiwek nawet.
Okej, raz, dobrze, raz, dobrze. Okej, napiwek, dziękuję, dobrze. Okej, dobra, mam kartę. Ej, dobra, jest, trafiłem karta. I tutaj proszę bardzo, płatność też dla mnie, kartą.
No, no, tutaj proszę.
Okej, dobrze, proszę zabierać auta i proszę wyjeżdżać, dziękuję.
Ej, bo ja prawa jazdy nie mam jeszcze. Ej,
Dobrze, to nieważne, to już mi... Ej, uważaj, panie, panie, uważaj tam, kurde,
ej, jak
Z drogi
panie!
się tym jeździ?
śledzie Livia jedzie!
Rozwali pan, ja tu ubezpieczenia nie mam ubezpieczenia tego auta. Rozwali pan.
Ale ja nie wiem, jak tu hamulce działają.
Rozwali pan, no nie masakra. No weź, panie, no wyjedź pan stąd, kurde, no co pan robi?
No próbuję, próbuję, ch- chyba się rozbiję.
No nie, ja... Dobra, ja, ja panu zmienię to. Proszę, proszę wyjść, proszę wyjść, proszę wyjść z tego.
Moment, ale ja dam radę, dam radę.
Proszę wyjść z tego auta, proszę wyjść z tego auta. Dobrze, proszę bardzo, do widzenia, w takim razie do widzenia.
Do widzenia.
Okej, okay. Wszystkie auta dwa sprzedałem, bardzo dużo zarobiłem, mam dwie karty, zobaczcie, dwiema kartami mogę płacić, mam już dwadzieścia tysięcy na koncie.
Halo? Halo, ktoś tu pracuje?
Co jest grane, co jest grane, co, co się dzieje, co się dzieje, co się...
Halo, halo!
Halo, chcę kupić samochód!
A, dobrze, dobrze, już idę, już idę, już idę.
Ja po auto odebrać.
Zaspałem, słuchajcie. Uuu, minęło już kilka dni, kilka dni minęło, odkąd zaczął mi mój dobry biznes iść i zasnąłem w pracy. Dobra, weźmy teraz się skupmy, zobaczcie, jak mój salon dobrze perspektuje.
Panie, które to było auto? Dzwoniłem do pana.
Już, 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 ile klientów, jo, ile klientów tu idzie. Mnóstwo klientów nadciąga. Halo, halo, pro, poczekać, poczekać, spokojnie, spokojnie. Auta na sprzedaż, zobaczcie, ile mam aut, ale nie podchodzić bliżej. Ej, nie rozglądać się, powoli, do tyłu.
Oglądać nie można.
Patrzcie na to, jakie super samochody mam. Tak, możecie, możecie oglądać, patrzcie na to. Mój salon samochodowy naprawdę miał ostatnio tysiąc procent przychodu. Tyle dostałem kasy, wiecie ile ja zarobiłem? Zobaczcie na to. Tutaj mamy nas na, na przodzie więcej aut. Mogę zarobić kupę kasy, zobaczcie, salon samochodowy. Różne auta do kolekcji. Kto chce, kto chce, kto chce auta, kto chce auta. Mamy Bugatti, Bugatti za jedyne sto tysięcy. Mercedes za jedyne pięćdziesiąt tysięcy. E, Lamborghini, e, Porsche za trzydzieści tysięcy. Co państwo chcą?
Panie, ja tego czarnego bym chciał.
Płatności kartą i podpis proszę, podpis mi dać na umowie, podpis, podpis na umowie.
Nie ma problemu, już podpisuję.
I płatność kartą i proszę zabierać. Płatność kartą i pana. Okej, dziękuję w takim razie, proszę mi dać ten papier. Proszę mi dać, okej.
Już tu oddaję, proszę bardzo.
Ej, poczekaj, poczekaj panie, za płatność, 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 nie ma odjazdu. Płatność, proszę mi kartami zapłacić.
Panie, klient panu odjeżdża.
Właśnie widzę, płatności, płatności, kartami, kartami. Patrzcie, ja sprzedaję mnóstwo samochodów. Mój salon samochodowy jest gigantyczny. Widzicie, jaki on jest wielki? Jo, ten salon już naprawdę jest dowa- dowalony. Dowalony taki jak mój sklep, słuchajcie. Takie fajne mam czapki też dowalone, patrzcie. SmileSlow Team z haftowanymi literami. SmileSlow, właśnie one są wyhaftowane. Patrzcie, się trzymają elegancko. Żółtego koloru, nic wam nie wypadnie, nic wam się nie odklei, bo to jest haftowane. To jest bardzo dobra jakość, SmileSlow Team wyhaftowane na czapce żółtej. Możecie wejść, czapki są dostępne na moim sklepie smileslow kropka p l. Możecie być SmileSlow Team! SmileSlow Team, elegancka czapka, nowe są już na moim sklepie wleciały, wpadajcie zobaczyć. Dobra, ale teraz, czekaj. Yy, panie, uważaj, panu, ej, ostrożnie, klienci!
Panie, bo ja nie mam karty, na karcie tyle pieniędzy, proszę kartę tutaj i kasa.
Ja ile klientów, jo, ile klientów tu jest, patrzcie, wszyscy chodzą, kupują auto.
Zabieram, do widzenia.
Dobrze, do widzenia, do widzenia, do widzenia, proszę bardzo. Kolejny klient przyszedł.
Ja bym chciała to Bugatti.
Patrzcie, ile kasy, ile kasy zarabiam, ile mam kart, ile płatności, dobrze. Proszę, Bugatti, yy, sto tysięcy.
Proszę.
To było.
Ciągnie pan ile tam pan chce.
Okej, dobrze. Dobrze, mamy, patrzcie, ile samochodów sprzedaję codziennie.
Proszę mi odesłać kartę, do widzenia.
Dobrze, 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 już daję, już daję. Elegancko, dobra, i sprzedajemy kolejną rzecz, a wy widzowie możecie wejść na mój sklep, sprawdzajcie nowe czapki. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? E, widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.